Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym. Mamy dzisiaj trzeciego maja, piękna pogoda, dwadzieścia pięć stopni. Jadę na taką krótką przejażdżkę. O, piesek na drodze. Że mam już, moi drodzy, przejechane tą Hondą lekko ponad trzy tysiące kilometrów. Jak na razie, dzięki Bogu, wszystko bezawaryjnie. Skuter sprawuje się świetnie, jestem bardzo zadowolony z niego. Przyzwyczaiłem się już do tego twardego zawieszenia, do tej twardej kanapy, także wszystko jest ok. Wczoraj wymieniłem sobie jeszcze olej. To już chyba była czwarta wymiana oleju. Tak, bo pierwszy wymieniałem chyba przy dwustu, później przy pięćset, o, później przy tysiącu i teraz do, przy trzech tysiącach. O, patrzcie, jakie to są piękne okoliczności przyrody. Kurczę, jak tu ładnie. O, następny piesek. Kurczę, pięknie tutaj jest. Patrzcie, to jest Pstrągowa, te szczyty. Patrzcie, rzepak, jak to wszystko wygląda. Powiem wam, że aż chce się żyć. Że kupujcie skutery i jeździcie. Naprawdę nie siedźcie w domach, to nie ma sensu. Popatrzcie. Kurczę, przepięknie tu jest. <laughs> No niesamowity widok, powiem wam. Aż się dziwnie tu jedzie, powiem wam, bo tak nietypowo. <laughs> Także jestem po wymianie oleju i powiem wam, wlałem olej tym razem inny niż ten oryginalny. Zaraz się tu gdzieś zatrzymam, o, może tutaj. I pokażę wam, bo mam w bagażniku buteleczkę. Co to za olej wlałem? O, wlałem taki olej firmy IPONE dziesięć W trzydzieści Jaso M B A P I, klasa jakości S L, Made in France. Także taki olej. Trochę czytałem o tym oleju. Piszą, że jest dobrej jakości, także zobaczymy, jak skuter będzie chodził. Yy, mam takie wrażenie, że chodzi yy, troszeczkę na wolnych obrotach ciszej jakby na tym, niż na tym oryginalnym. No zobaczymy, pojeżdżę trochę, zobaczymy, jak to będzie dalej, bo wcześniej lałem taki oryginalny z taką etykietą. Tutaj powiem wam, ani nie piszę nic o klasie jakości. Jakieś to trochę dziwne to jest, bo yy, kupowałem to na Allegro, bodajże sprzedający Bike Part, coś takiego się nazywał. I w tym roku pojawił się nowy sprzedający i wygląda na to, że to jest jakby, nie wiem, Honda Hmm, jakby Honda sobie stworzyła konto na Allegro, coś w tym stylu. I tam też jest ten olej i powiem wam, że jest inną etykietą. I tam już pisze klasa jakości A P I S J. Także coś tu jest nie tak i stwierdziłem, że mm, no nie wiem, być może ten olej jest nieoryginalny, nie wiem, nie wiem na sto procent tego. Ja stwierdziłem, że nie będę już kombinował z tym olejem. Zaleję po prostu inny, taki. Tu mamy A P I S L. Wiem, że nawet można kupić, bodajże japoński olej jest z A P I S N, także najwyższą klasą. Tu też jest nie najgorzej w tym. Zobaczymy, jest to pół, pół syntetyk, mimo że tu pisze syntetyk, to jest pół syntetyk. No zobaczymy, jak skuter będzie chodził na tym. No ogólnie sprzęt sprawuje się dobrze, tak jak mówiłem. Muszę tutaj jeszcze zaglądnąć do filtra przekładni C V T, przedmucha-, przedmuchać go sprężonym powietrzem. Ja sobie generalnie serwisuję go sam. Także podokręcałem śruby, czy, czy sprawdziłem tak naprawdę, czy śruby są dokręcone. Może nic praktycznie nie dokręcałem, bo wszystko było dobrze. Nic tam się nie poluzowało. Oleje sobie wymieniam sam w przekładni, w silniku. No i w sumie z serwisu to chyba tyle. Także Honda naprawdę spoko. Cieszę się, że kupiłem jeszcze w tamtym roku, bo przynajmniej mam tutaj fajny licznik. A byłem w salonie Hondy w Rzeszowie tydzień temu i oglądałem te Forzy z tym tabletem, to powiem wam, mi osobiście w ogóle się to nie podoba. A ten tablet jest tak jakby w środku, a tu po bokach jest takie wolne miejsce, także to nawet dziwnie wygląda. Powiem wam, także bardzo się cieszę, że udało mi się kupić jeszcze ten skuter w tamtym roku. Ok, jedziemy dalej. Odpalamy maszynę. Tutaj jest taka fajna trasa, ja tu bardzo lubię jeździć. To jest Pstrągowa, szczyty Pstrągowej, województwo podkarpackie.
Przy takiej spokojnej jeździe ta Honda pali mi około dwóch litrów. Robiłem w tamtym roku jeszcze taki test spalania. Przejechałem pięćdziesiąt kilometrów i Honda spaliła dokładną litrę, także dwa litry. Wydaje mi się, że to jest super wynik jak na taki skuter, który waży sto sześćdziesiąt dwa kilogramy. Przy mojej masie stu kilogramów mamy dwieście sześćdziesiąt kilogramów, także wydaje mi się, że, że naprawdę spoko to spalanie jest przy mocy piętnastu koni. Yamaha bodajże ciut więcej pali. Niewiele. O, tutaj znowu mamy rzepak. No, powiem wam, fajnie tak się jeździ. Kwiecień, maj. Gdzie ten rzepak jeszcze jest, kwitnie tak na żółto. Bo taka ścieżka rekreacyjna, troszeczkę ludzie tu spacerują, że nie będę jechał tu szybko. No, genialnie jest, powiem wam. Patrzcie, jakie widoki na Podkarpaciu mamy. No wczoraj jechaliśmy taką większą ekipą skuterami. Jechał Witek, Kemka Agility. Jechał też Wacek na Forzie, taki sam jak ja, tylko z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w tym szarym kolorze. On ma już przejechane trochę więcej, bo osiem tysięcy. Na razie też wszystko bezawaryjnie. Też sobie sam serwisuje. Też jest bardzo zadowolony. Zastanawiał się nad Yamahą, a jednak kupił Hondę i mówi, że nie żałuje. Mamy interkomy tego Freecon, wszyscy trzej. Tylko Wacek ma troszkę jakby nowszy, bardziej zaawansowany model. A my z Witkiem, ja i Witek mamy tego Tekona. Witek ma troszkę nowszy, ja mam troszkę starszy, no i był problem, żeby się połączyć. Także powiem wam, że niby ta sama firma, tam może jest dwa trzy lata różnicy w produkcji, w naszej produkcji. No i spędziliśmy pół godziny i nie daliśmy się rady prosto połączyć tych trzech interkomów. Także trochę słabo. No nie wiem, jeszcze będziemy próbować, ale prawdopodobnie się to nie uda. Być może będziemy tak kombinować, że będziemy się łączyć jakby interkom z komórką i tam na Skype'ie czy na Teamsach utworzymy sobie grupę, jak będziemy jechać i, i po prostu tam się połączymy i będziemy tak gadać. Wiadomo, że to nie będzie takie idealne, bo to nie, będą troszkę opóźnienia. Też czasami jeździmy w takie miejsca, gdzie nie ma dobrego zasięgu, nie ma dobrego internetu.
Yy, także no może być z tym problem, ale spróbujemy tak zrobić, bo chyba nie mamy innego wyjścia. Jednak te najtańsze interkomy, o, to nie jest to, co ma być, bo to nie dość, że ten dźwięk w tych głośnikach jest bardzo kiepski, to jeszcze jest problem z połączeniem. No i ja tu z Witkiem nie mam większego problemu, bo mamy te same modele Tekona. Wacek ma troszkę nowszy model i no i niestety nic z tego nie było. Moi drodzy, jadę już do domu, bo jak widzicie, pogoda zaczyna się psuć. Przejażdżkę uznaję za udaną. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Hej!